Całości oddziału, tak? Bo to są oddział A i B, łóżka, dokładnie szafki, które są
Czyli głównie łóżka, łóżeczka, ile tych łóżek?
Pan dyrektor sprawdzał, wygodne są, tak?
szafy, wygodne są.
Z materacem pan sprawdził.
Z materacem oczywiście, z materacem wszystko, z materacem.
Materace są bardzo wygodne, tak, bardzo wygodne.
No ale to z materacami były te samochody.
Tak, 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 cały komplet.
Tak, to cały komplet, całe komplety to są. Plus do tego stoliki takie, które są na świetlicach i krzesła.
To zobaczmy jeszcze stoliki.
Oddział rehabilitacyjny na stronie A, czyli na tej, i na stronie B, czyli przeciwnej po drugiej stronie tak samo, tak? Część łóżek zostawiliśmy takich, powiedzmy, typowo ortopedycznych, z tego względu, że no, dla pacjentów z mózgowym porażeniem musimy mieć zabezpieczenie z boku, tak? Jako dyrektor Szpitala Specjalistyczno-Ortopedycznego Górka chciałem bardzo serdecznie panu posłowi podziękować za wsparcie i zabezpieczenie oddziału i wyposażenie go w nowe meble, które umożliwiają komfortowe przebywanie młodych pacjentów na oddziale szpitala. I w imieniu właśnie pracowników, w imieniu dzieci przebywających na oddziale chciałem bardzo serdecznie podziękować panu posłowi za dofinansowanie, które pan postarał się dla naszego ośrodka.
Bardzo dziękuję.
Chciałem przekazać w imieniu
Pacjentów.
pacjentów, przede wszystkim pacjentów, młodych pacjentów i pracowników, którzy mogą w komfortowych warunkach leczyć się, gdzie jakby to jest ich drugi dom, którzy przebywają u nas na oddziale.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, z przyjemnością odbieram te podziękowania. Mam nadzieję, że ta w zasadzie symboliczna, nieduża kwota, którą udało mi się wygospodarować z budżetu państwa na szpital specjalistyczno-rehabilitacyjny Górka, że udało się zrobić w zasadzie dosyć dużo, bo zostały wymienione meble w salach, łóżka, szafy, szafki w salach, w których dzieci leżą. Oglądaliśmy dzisiaj te zmiany. Rzeczywiście wygląda to bardzo nowocześnie w porównaniu do tych łóżek, o których mówił tutaj pan dyrektor. Łóżek, które były jeszcze metalowe z dawnych lat. Wiem, że również została wyposażona świetlica, tak? Świetlica. Więc nieduża kwota, którą się udało wygospodarować mi z budżetu państwa na rzecz właśnie szpitala, a tak dużo zmian. Dziękuję, mam nadzieję, że będą służyć długo pacjentom i będą miały również wpływ na ich komfort, szybki powrót do zdrowia. Bardzo dziękuję.
Pozwolą Państwo jedno słowo, Ja chciałem przypomnieć, że to nie jest pierwsze działanie, gdzie pan poseł pomaga tutaj akurat szczytnej takiej idei dzieciom, bo były przekazane pieniążki do szpitala tutaj powiatowego w Busku 100 tysięcy. Tak, panie pośle, 100 tysięcy i taka sama kwota została do szpitala powiatowego w Pińczowie i te pieniądze zostały zagospodarowane w Busku, dofinansowano do karetki pogotowia, a w Pińczowie do tomografu. I myślę, że będą dalej takie prezenty.
Mam nadzieję, że będzie.
Panie pośle, jaka kwota?
Tutaj została przyznana z budżetu państwa kwota 50 tysięcy złotych. Na szpital powiatowy w Busku to była kwota 100 tysięcy, za którą kupiono karetkę, i też kwota 100 tysięcy złotych na szpital powiatowy w Pińczowie. Z tego, co się dowiedziałem, to długo dosyć trwały narady. Personel się zastanawiał, na co wydać tą kwotę. W końcu zdecydowano, aby wydać ją właśnie na wyposażenie sal, na nowe łóżka, na nowe meble, na nowe szafki. Wiem, że państwo, którzy tutaj leczą, zastanawiali się długo, czy to jest dobra decyzja, ale z tego, co się udało mi dowiedzieć, później po tych wszystkich zmianach, to wszyscy stwierdzili, że to była bardzo dobra decyzja, bo nie dość, że wpłynęło na komfort pacjentów, na estetykę miejsca, na doposażenie również tej świetlicy. Także mam nadzieję, że i dzisiaj, obserwując tutaj dzieci, które są, no to wydają się w dość dobrych nastrojach, humorach, więc myślę, że to też wpływa na ich ta przestrzeń, estetyka przestrzeni, że wpływa również na ich samopoczucie pozytywnie. No to bardzo dziękuję i skoro mogę otrzymać, pochwalić się takim prezentem. Bardzo Ci dziękuję, bardzo Wam dziękuję za to. Super zrobione, to jest, rozumiem, z kawałeczków. To, słuchajcie, to będzie, możecie przyjść do mnie tutaj do biura w Busku, kiedy będziecie miały ochotę sprawdzić, czy będzie powieszone w głównym miejscu. Ja powiem Wam, że kiedyś na początku kadencji, kiedy zostałem posłem i odwiedziłem również dzieci w szpitalu, co prawda w Kielcach na onkologii, to dostałem od nich takiego małego aniołka i ten aniołek mi zawsze towarzyszy w Warszawie, on jest tam w pokoju sejmowym moim, natomiast to w takim razie będzie obraz, który będzie towarzyszył mi w biurze.
Chciałam podziękować panu za dary i zawsze o pamięć z okazji Dnia Mikołaja czy Dnia Dziecka. Jest to dla nas bardzo duże wsparcie, dlatego że finansowo nas na to nie stać, a każde dziecko jest obdarowane prezentami. Jest to i uroczyste są dni, które się dzieci cieszą i my też się razem z nimi cieszymy, że w tych chorobach, w tych cierpieniach taki skromny, miły, serdeczny podarunek, który daje trochę szczęścia i radości. Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
W imieniu personelu medycznego.
Uprzejmie dziękuję i oczywiście będę trwał w tych wszystkich działaniach i gwarantuję częste oczywiście odwiedziny, jak tylko.
Dziękujemy, prosimy o wsparcie i dalszą pomoc i dziękujemy.
Bardzo dziękuję jeszcze raz.
Do widzenia.